Siemano mordeczki, dzisiaj nagrody za elitarną dywizję, pierwsze takie na polskim YouTubie. Słuchajcie, potężny trafik w tym odcinku, najlepszy, najlepszy, jeśli chodzi o tę fifę w moim wykonaniu na głównym koncie. No i potem jeszcze poprawiliśmy to solidnym drafcikiem i nagrodami za drafta, także łapeczka w górę, mam nadzieję już zostawiona i można oglądać. Przechodzimy do intro. Dobra mordeczki, jak już wjechał intro, to wspomnę o Enebie jeszcze parę słów. Słuchajcie, na eneba kropka com możecie kupić doładowania do FIFA Pointsy, czy też doładowania do PlayStation Network, czy, to, czy też do Xbox Live. Możecie kupić inne karty podarunkowe, gry na Xboxa, na Steama, na Playkę. Tak naprawdę wszystkie, jeśli chodzi o kody. A jeśli planujecie na przykład coś otworzyć za FIFA Pointsy w Fifce, yy, albo kupić jakąś grę na PlayStation Store, to zawsze warto kupić na przykład kartę, yy, doładowanie portfela PlayStation Network. Jak klikniecie kup teraz, czy też dodacie do koszyka, no to macie kod rabatowy B J, cyk i cyk, wskakuje niższa cena, rabacik trzy procent, także polecam serdecznie eneba kropka com, linki w opisie filmu i w przypiętym komentarzu. Lecimy z nagrodami. Witam was w takim razie w Wunio. <laughs> Nie no, ale fryzurę mam na Wwunio dzisiaj, nie? Siema. Dzisiaj fryzura na Wwunio ewidentnie. Jest czwartek, są nagrody, oczywiście wiadomo jaka, jaka, jaka tutaj kwestia się dzieje. Division Rivals, nagrody za Division Rivals, nagrody za potężne Elite Division, za elitarną dywizję. E, słuchajcie, jakie to będą e, nagrody? Aż sam muszę zobaczyć, bo e, chyba nie uwierzę. Będzie player pick. F U T Champions Team of the Week one Current, ale ja nie wiem właśnie, czy to będzie jakby z pierwszego Team of the Weeka, czy z drugiego, kurczę. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Jakie nagrody wziąć? To jest zagwozdka. Możemy wziąć pakę za sto ka niewymienną plus pakę za pięćdziesiąt ka plus player picka i wtedy tylko osiem tysięcy monet. Albo na przykład wymienną pakę za sto ka. Wymienną pakę za sto ka. Nie no, nie, wymienna paka za sto ka weźmiemy, bo to zawsze może coś wypaść mocnego, nie? Nie no, wezmę tą opcję. Wezmę opcję numer jeden, czyli, czyli, czyli wymienną pakę za sto ka i player picka. Tak mi się wydaje. Bardzo ciężko dostać, dostać pakę za sto ka w tej Fifie. Yy, w, w nagrodach. Może za F U T Champions będzie, nie pamiętam, nie przyglądałem się nagrodom za F U T Champions dokładnie. Grałem na gościa, Lew Winken, zawodnik chyba Ajaxu Amsterdam aktualnie, eSports. I gość na mnie wyskakuje składem z Gullitem, Vieirą, Maldinim i Blą, chyba na środku obrony jeszcze. Także spoko. Właśnie jestem ciekawy, co ja dostanę w tym player picku. Przegrałem, przegrałem po golu w sto dziewiętnastej minucie, nie? zero jeden.
Nie miałem jakichś super setek, ale siedem do czterech w strzałach było dla mnie, nie? W ogóle najlepsze jest, że mi się śniło, że trafiłem chyba z Kolsa, tak? A na przykład Lisek trafił Ronaldo Nazario po prostu. I nie musiał o tym śnić, także. Jedni śnią, drudzy sięgają po te marzenia, słuchajcie. Paulo Coelho vel Bejotello. Tutaj wam teraz zapodał coaching życiowy. <laughs> Dobra, to na tu Dagba? Nie, Dagba na Quest też. Dobra, jest pół milion, jest pół bańki na koncie. O kurde, co to? A, tak myślałem, że ten Bergis będzie. Dobra. Przedostatnia z tych promo paczek. Kiedyś musi się naprawdę fortuna do mnie odwrócić. Nic jeszcze potężnego w tej FIFA nie trafiłem. No, no nic. Chyba... Chociaż czy okej, za Jezusa Złotego, nie? To myślę, że się nada, no. No kurde, co ja tu trafiam? No masakra. Dobra, widzowie, wlejcie w moje serca odrobinę nadziei i powiedzcie, czy po prostu yy, FIFA odda. Odda w nagrodach za Elite Division, czy nie odda. Yy, uważam, że to jest najlepsza FIFA od FIFA dziewiętnaście. E, Dominiku. Mimo że nie idzie mi w nią aż tak dobrze, jak myślałem, bo w Elite Division raczej przegrywałem na razie więcej niż... O! Jezus Maria! Jezus Maria, oddało! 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 Wreszcie oddało! Wreszcie oddało! Wreszcie oddało! Wreszcie oddało! Jezus Maria, wreszcie oddało. Dobrze. Cudownie. Przed nagrodami jeszcze. Jeszcze przed nagrodami. O matko, bardzo dobrze. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. On jest warty teraz siedemset ka, zajebiście. No sześćset osiemdziesiąt, sześćset osiemdziesiąt, coś takiego. Ale zobaczcie, jak ludzie na nim monety przelewają, nie? Jak ludzie na nim monety przelewają, to jest dobre. Dobra, dwie paki jeszcze zostały. Jedziemy. Nie, co jest? Znowu walkout? <laughs> Harry Kane, dobrze, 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 nie narzekam. Harry Kane. O, jest przed dziesiątą, słuchajcie, a już mogę zgarnąć reward, rank one. Co, dziesiąta liga, co? Co, co, co? Dobra, nieważne. Wchodzimy, odbieramy. Elitarna dywizja. Jazdunia. Yy, okej. Bo ja chcę tak. To. No to, paka ze sto ka wymienna. Paka ze sto ka wymienna, już to analizowaliśmy. I player pick. Okej. Wzięliśmy Elite Division, witam serdecznie. Pierwsze nagrody takie na YouTubie. I zobaczymy, co w nich będzie. Paczuszka za sto ka. Też może być potężna, też może być potężna, ale najpierw oczywiście player pick. Ja jestem ciekawy, co, co to będzie za Team of the Week, czy, czy, czy jeden z trzech, więc też taki duży wybór. Dobra, to będą trzy żury. To będą trzy żury, nie ma się co oszukiwać. No, więc po prostu otwórzmy, zgarnijmy, pójdźmy dalej. Uwaga.
Hmm. No, niewiele się pomyliłem, niestety. Niewiele się pomyliłem. Czyli to ze wszystkich Team of the Weeków mogę trafiać, ale to strasznie słabo. Jeśli to jest faktycznie tak, no to to jest... Na ten moment mi się to nie podoba. Może jakieś tego plusy wy zauważycie czy coś. Ja, tego, ja tutaj na razie plusów tego, tego, tego rozwiązania nie widzę. Mm. Dobra, biorę sobie Toneya w takim razie. No to jedziemy, paka za sto ka, może w niej odda. Znaczy ja już i tak nie... <laughs> Dzisiejszy... Dzisiejszy dzień, dziś, może lepiej tak powiedzieć, i tak już jest udane przez trafienie Sona oczywiście, także tutaj nie ma co się w ogóle nad tym zastanawiać. To ona i tak sobie oczywiście w player picku, a tutaj walkoutu nie mamy, ale za to mamy potężnego Dawida Silvę, osiemdziesiąt pięć, w paczce za sto tysięcy, tak jest. Bejotti, masz to. Jest i Dawid Silva, ale duplikatów, Matko Boska. Najgorzej, że niestety duplikatów bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo nieprzydatnych. W ogóle nieprzydatnych. Nagrody nie oddały, ale na szczęście Sona Informa oddało, więc jeszcze dla widza tutaj, słuchajcie, pykniemy szybkiego. Mam nadzieję, że takiego szybkiego, konkretnego drafcika pod ten odcinek, pod ten materiał. I może, może cztery jeden dwa jeden dwa wąsko sobie zagramy? Możemy spróbować, możemy spróbować. Wąska formacja. Uuu. A to jest liga, aha. Kurde, zagrałbym tym gościem, ale on nie będzie miał z nikim zgrania. Kompletnie. Z saudyjskiej? No nie, no kurczę. Biorę Marcosa Llorente. Bo po prostu tego, tego tutaj Saudyjczyka byśmy z nikim nie zgrali. Okej, weźmiemy Jurka. To moglibyśmy polecieć w pre... Weźmiemy Jurka, tak zachowawczo, bo yy, z hiszpańskiej to Ter Stegen. Nie, no weźmy Jurka i po prostu najwyżej obrońców z Premier League. A tu najwyżej się weźmie Bunu, gdybym, gdybym nie ogarnął tych obrońców z Premier League. Kurde, trzeba by brać tego Saudyjczyka, to byśmy Mateusem Pereirą go zgrali. I kto, kogo tu wziąć? Dobra, biorę Cordobę, ale... Yy... Mm, uh, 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 uh. Bo jak dam tak i dam tak, to mam minus dwa. A, bo Hero mają zgranie między sobą, dobrze. Dobrze, dobrze. I jest teraz cudownie. Jest cudownie teraz. Mamy dwóch dobrych stoperów na siedmiu zgrania, więc jest okej. Mam nadzieję, że po szybkie zwycięstwo, więc jeszcze, i wtedy byśmy dobili jeszcze ten odcinek, słuchajcie, dodatkowymi nagrodami za wygranego drafta. Nie widzę innej opcji. Tak to się musi, tak to się musi tutaj mm, zdarzyć. Cordoba, mordeczko kochana. Ale sanie mu zrobiliśmy. Dobra. Poda. Strzeli. zero jeden. Nie, penalty. zero dwa. zero dwa. Dziurawe ręce. Dziurawe ręce bramkarza. Dokładnie tam się rzuciłem. Dokładnie w to, w, dokładnie w to miejsce.
Brawo. Luis. Nie no, Jurek, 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 puszczasz wszystko. Jurek, puszczasz wszystko. Dobra, zagramy tak. Jesus na atak. Neymar S P O. Okej. Okay. Jesus dwa trzy. Jesus, przepraszam. Jesus trzy trzy. Jesus cztery. Ale kurczę, gościu strzelił trzy bramki, miał trzy expected goals, więc w sumie fair enough. A ja cztery przecinek sześć i cztery gole. Czyli uczciwy wynik. Chociaż wydawało mi się, że, że więcej powinienem wygrać niż tylko jedną bramką. Wygraliśmy, nie ma tematu. Roads to Glory. Jest Ginola. No i pięknie, Luis. No i Ginola. Ginola się przedarł, a Jurek bez interwencji jeszcze udanej. Coś ten Jurek tutaj na bramce na linii u nas szwankuje. Oj, to nie jest chyba rok Jerzego Dudka. A może po prostu w drafcie, nie? Może w głównym składzie mm, po prostu by to działało dużo lepiej. Z inną parą stoperów pewnie. Teraz Luis. Suarez! Jest dwa jeden. Dobra, wrzutka do Williamsa. Uuu, Jurek! trzy jeden. Luis Suarez. Bardzo ładna akcja. G G. trzy jeden. Dużo pewniejszy meczek niż ten poprzedni. Także przechodzimy do półfinału. No Reverse Elastico jest sztos. Del Grande F C. Ależ tutaj Heroesów się trafiło. Z Hummelsem na środku obrony. Proszę bardzo. Leć. Masz przewagę. Brawo, Inaki Williams! Ależ dobry ball. Oj, oj, oj. Jurek! Brawo za tę interwencję! No Jurek, zacząłeś się ogarniać, to mi się podoba. Już od drugiej połowy tego drugiego spotkania, już to wyglądało bardzo dobrze u ciebie. Piękna akcja teraz. Espumisan, dawaj. Espumisan, dorzuć! Ale dorzucił piłkę! Do Williamsa, no lepsze się nie dało, Espumisan, brawo. No i Williams po prostu jest niszczycielem w tym meczu. Tak jest. Te wrzutki są O P. Te wrzutki są O P. Jest Rage Quit. Zwycięstwo cztery do zera. Najpewniejsze z tych wszystkich. I wielki finał. Wielki finał Rage Rage F C. Proszę bardzo.
Ale ładnie teraz zagrał do Neymara. Bardzo ładnie rywal teraz zagrał. trzydziesta minuta zero jeden. Luis Suarez, brawo! Jak w meczu numer dwa bodajże, bardzo podobny strzał. Ależ ma tutaj torpedę z fineski. Nawet to nie jest na zielonym strzał. To jest po prostu zwykła fineska. Luis, ta sama pozycja. O kurde, ale żeś zagrał teraz tragedię. Nie! Brama. dwa dwa. Niestety. Ale ładnie teraz ten dragback. Chociaż wiedziałem, że on go tak zrobi Sonem. Tak jest! Brawo Neymar! Brawo Neymar! Będą rzuty karne. Będą tutaj rzuty karne. No nie! Ale przycelował w środeczek. No dobra. My tutaj delikatnie w lewo. Dobry jest. Dobra. <laughs> Dobrze. Wyczuliśmy teraz. On też. <laughs> Teraz już nie będzie strzelał w środek. Aj. Po trzy. A jednak w środek. G G. Zasłużenie. Kurczę, zasłużenie, ale karnych się nigdy w życiu nie nauczę strzelać. Nie będę miał nigdy zmysłu do karnych. Niestety, muszę rozstrzygać te spotkania przed rzutami karnymi. No to co, poprawi nowe nagrody za przegrany finał drafta. Co tam dostaniemy? Uuu, Jumbo Premium Gold Pack, czyli paka za piętnaście, paka za dwadzieścia pięć. No okej, no okej, okej, okej. Zawsze mogło być gorzej. I zobaczymy, co w takich paczkach. W pierwszej nic. Znaczy, zobaczymy, co w środku, ale zakładam, że nic specjalnego. Oczywiście, że tak. Dobra, te kontrakty jednak weźmiemy sobie do klubu. Injuriesy możemy co najwyżej e, tutaj e, squicksellować. I Premium Gold Players Pack. dwanaście zawodników, trzech rzadkich. Ekrany są. Dobra, to jest... Nie, ujej, codes. To już w ogóle. W ogóle już dramatycznie. I to wszystko na duplikatach. No i cyk! Po nagrodach można powiedzieć player pick średni, paka ze stoka średnia. Nagrody za przegrany finał draftu średni, ale Son Inform wpadł. Takie piękne podsumowanie. Łapeczka do góry, mam nadzieję, że już w tym momencie zostawiona. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Ciao!